Moja droga, dzisiaj wizyta y, na salonach, pierwsza.
Pierwsza wizyta i jestem zaszczycona, że mogę się tutaj pojawić.
E, Powiedz mi, czy masz e, zamiar e, iść trochę tą drogą e, takiego, wiesz, bywania na imprezach, czy raczej myślisz o jakimś wyjeździe na jakiś kontrakt?
Yy, Ja jestem modelką i tylko i wyłącznie na, na tym się skupiam. Nie będę celebrowała na pewno.
Celebrowała. <laughs> Fajne określenie, tego nie słyszałam. Jest jakaś perspektywa z jakimiś agencjami modelek już prowadzisz rozmowy?
Yy, Znaczy ja należę do agencji Division i póki co czekam na kontrakt.
I po- powiedz mi, czy widzisz, że coś się już rozhulało po tym Top Model, czy są jakieś propozycje?
Już po finale y, miałam mnóstwo telefonów dzisiaj, także wszystko jest na najlepszej drodze.
Mhm.
I pokazy, i sesje zdjęciowe, i najbliższa sesja yy, w połowie czerwca. Zobaczycie niebawem.
Jeżeli chodzi o sam program Top Model, no zakładam, że nie żałujesz udziału.
Yy, kompletnie nie żałuję i jeżeli byłaby taka możliwość wzięcia jeszcze raz udziału, to wzięłabym na pewno. Zawsze jakieś rozczarowanie jest, bo byłam tak blisko, prawda, już stałam sama z Zuzą. Yy, no nie powiem, że nie jest mi przykro, choć y, uważam, że Zuzi bardziej się przygra- przyda ta wygrana niż mnie, bo ja już w tym momencie wygrałam.
Miałeś jakieś takie swoje typy, że ktoś może wygrać, a się na przykład to nie sprawdziło, bądź sprawdziło.
Obstawiałam Tamarę, która ma fantastyczne warunki i fantastycznie chodzi, no ale niestety również nie doszła do finału.
Jak to było tak naprawdę? W w jakim trybie wy to nagrywaliście?
Tak naprawdę to tydzień realizowałyśmy w trzy cztery dni. Nieustannie chodziliśmy zmęczone, nieustannie chodziłyśmy, e, nie wiem, niewyspane. Sypiałyśmy średnio cztery godziny w tygodniu. E, co noc, przypuśćmy, cztery godziny.
Czyli taki prawdziwy maraton.
E, taki survival, prawdziwy survival. I uważam, że takie najlepsze, najtwardsze przeszły do samego końca.